Tylko jedna torebka nasion wystarczy, aby wyrosło całe morze kwiatów. To jest eustoma, zwana również różą bez kolców. Ma drobne nasiona, wysoką zdolność kiełkowania, a gdy zakwitnie, jest obfita i kolorowa, wypełniając dom zapachem. Zimą nie boi się mrozu, latem nie boi się upałów, kwitnie przez cały rok. Metoda sadzenia jest również prosta, wystarczy tylko rozsypać nasiona. Wkrótce twój ogród zakwitnie kolorowym morzem kwiatów. A cały dziedziniec będzie pachnieć jak luksusowe perfumy. Eustoma to roślina wieloletnia, która kwitnie rok po roku. Posadź teraz, a za miesiąc będziesz mieć piękne morze kwiatów. Znaczenie kwiatu eustomy to szczera, niezmienna miłość, symbolizująca wieczną wierność. Jeśli masz w domu nieużywane doniczki, koniecznie posadź trochę. Można je uprawiać zarówno w doniczkach, jak i w małych ogródkach. Teraz jest najlepszy sezon na sadzenie w ciągu roku. Miłośnicy kwiatów nie mogą tego przegapić.